Nazywam się Dariusz Górecki, prowadzę działalność w zakresie tworzenia i organizacji spółdzielni energetycznych na terenie Polski, a wiemy z przepisów, że dotyczy to głównie obszarów wiejskich i wiejsko-miejskich. I chciałbym opowiedzieć o całej filozofii, która się kryje właśnie za tworzeniem tej spółdzielczości energetycznej. Spółdzielnie w Polsce mają bardzo długą tradycję, może nie tak długą jak na przykład w Niemczech czy w krajach zachodnich, natomiast od dłuższego czasu ta spółdzielczość w Polsce się rozwijała i w pewnym momencie ona stanęła w miejscu, a wręcz w ostatnich latach można powiedzieć, że ona się zaczęła kurczyć. I właśnie takim paliwem, które może przywrócić tą spółdzielczość w Polsce, tak jak to jest w tej chwili za granicą, może być właśnie energetyka. A szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy wszyscy mamy problemy z cenami energii, z wykorzystaniem, a szczególnie właśnie z cenami energii, tak, które nie będą spadały, a będą rosły. No, to jest oczywiście naturalna konsekwencja odchodzenia od paliw kopalnych czy ograniczenia importu z Rosji tego paliwa, więc te ceny na pewno będą rosły, no one nie będą spadały może przez jakiś czas. I właśnie taką odpowiedzią dla społeczeństwa, i nie tylko społeczeństwa, to jest właśnie to jest organizowanie się w takie lokalne społeczności energetyczne, których zadaniem jest autokonsumpcja w jak najmniejszym obszarze autokonsumpcja tej energii, którą wyprodukowaliśmy. Po pierwsze, to musi być energia z odnawialnych źródeł energii, czyli wiadomo, z wiatru, słońca czy z biogazu. Czyli właściwie ta energia, którą dostajemy tak jakby za darmo. Trzeba ją po pierwsze wykorzystać i ona jest takim sposobem właśnie na obniżenie tych rachunków za energię, ustabilizowanie tego całego miksu energetycznego w tej chwili. Cóż można powiedzieć? Może porównam, jak wygląda spółdzielczość energetyczna. W Polsce w tej chwili jest zarejestrowanych na dzień dzisiejszy 29 spółdzielni energetycznych. W Niemczech 1000. W malutkiej Danii 1500. Więc tu widać, energetycznych, mówię o spółdzielniach energetycznych tylko, więc tu widać potencjał do rozwoju. Na czym w ogóle ta spółdzielczość energetyczna polega? Bardzo prosta rzecz w sumie. To jest zorganizowanie się lokalne w obszarze właśnie gminy albo trzech gmin, które które sąsiadują ze sobą. Zorganizowanie się w ten sposób, żeby z jednej strony w takiej spółdzielczości, w takiej spółdzielni brali udział zarówno producenci, jak i odbiorcy energii zielonej. I na czym to polega? No właśnie na autokonsumpcji, czyli założeniem jest, żeby ta energia wyprodukowana lokalnie była lokalnie zużyta. Żeby to nie trafiało gdzieś wyżej do energetyki już powiedzmy tej zawodowej, tylko żebyśmy my potrafili wyprodukować i wykorzystać tą energię we własnym zakresie. No wiadomo, że w tej chwili mamy w Polsce dużą, dużą liczbę instalacji fotowoltaicznych i co się okazuje? Wszyscy dookoła mówią właśnie: inwestujmy w źródła OZE, inwestujmy w panele fotowoltaiczne, inwestujmy w wiatraki i tak dalej. A co się okazuje? No, w zeszłym tygodniu ze względu na ładną pogodę, silny wiatr, wyłączyliśmy część instalacji. Dlaczego? Dlatego, że tej energii było za dużo. To znaczy, że nasza infrastruktura energetyczna jest nieprzygotowana i długo jeszcze nie będzie do właśnie pobierania tej nadwyżki produkcji elektrycznej. I z punktu widzenia właśnie państwa korzystnie jest, żeby ta energia nie szła gdzieś dalej, żebyśmy ją tracili, tylko właśnie, żeby ją wykorzystywać lokalnie. I to jest właśnie idea spółdzielczości. Spółdzielnie energetyczne są bardzo prostym tworem. Działają na bazie trzech ustaw. Tak? To jest po pierwsze prawo spółdzielcze, to już od dawna znamy. Ono zostało nowelizowane, dostosowywane, ale jest jakie jest. Prawo energetyczne i ustawa o OZE. No i jeszcze o spółdzielniach rolniczych. Więc to są trzy takie podstawy prawne zorganizowania się właśnie w taką spółdzielnię energetyczną. Są dwa etapy rejestracji spółdzielni energetycznej. Założenie, dlatego mówiłem, że założenie spółdzielni energetycznych nie jest takie trudne. Więc po pierwsze rejestrujemy spółdzielnię jako osobowość prawną. Są oczywiście wymogi, muszą być albo trzy podmioty prawne, albo 10 osób fizycznych taką spółdzielnię może założyć. Rejestrujemy ją w KRS-ie w bardzo prosty sposób, oczywiście na bazie prawa spółdzielczego. Tworzymy statut spółdzielni, Porozumiewamy się co do udziałów w takiej spółdzielni, kogo przyjąć na członka. Oczywiście nie mogą być to sami producenci, to musi być miks i to taki zrównoważony miks i odbiorców, i producentów. Czyli pierwsza rzecz to jest zarejestrowanie jako działalność, tak, formę osobowości, a po drugie, drugi etap to jest rejestracja w KOWR-ze, kiedy już rejestrujemy tak jakby działalność operacyjną takiej spółdzielni, czyli wytwarzanie i obrót energią elektryczną czy cieplną. I to właściwie całość, jeśli chodzi o problemy z rejestracją. Oczywiście tutaj kilka rzeczy trzeba wyjaśnić. To na pewno w kolejnych wydaniach będę mówił po kolei, jak to zrobić konkretnie, jak założyć taką spółdzielnię krok po kroku, jakie są korzyści z założenia takiej spółdzielni, no i oczywiście jak operacyjnie nią zarządzać, na czym to polega. A korzyści naprawdę są dużo, zarówno i finansowe, jak i społeczne.